<clears throat> A więc hej, cześć, witajcie z tej strony Riotrek. Dzisiaj, jako iż przeszedłem Adventure Mode i no to stwierdziłem, że zacznę już Plants versus. Zombies dwa. Jak coś to nie oznacza, że nie będę robił minigier, bo jeden filmik mam nawet nagrany, tylko mi się go zbytnio montować nie chce. I mnie trochę nudzą te minigry. Będzie jeszcze zwykły Adventure Mode z zombiaków, ale to później. Na razie stwierdziłem, że przeniesiemy się na dwójkę, która jest też fajna dosyć. No, tylko szkoda, że pay to win, ale same, samo to granie samemu jest spoko, co nie? Tego Adventure Mode. Bo to mnóstwo nowych zombiaków, mnóstwo wszystkiego, nowa grafika. I co? I od razu mówię, że no ja skończę tą jedynkę, będę robił hard mode, ale po prostu hard mode chcę zrobić po minigrach, a strasznie mi się minigier nie chce, więc minigry będą się pojawiały z raz, dwa lub trzy razy miesięcznie, a tak to będę już dwójkę nagrywał. No bo dwójka to... nie wiem, czy ona... no jest trochę podobna do jedynki, ale jednak ma wiele różnic, co nie? Tutaj jest poradnik, ale poradnikiem się nie przejmujemy. Robimy, zrobię pierwszy świat dzisiaj, co nie? Bo to jest najważniejsze. Tutaj mm, myślę, że po jeden świat na odcinek to będzie odpowiednia ilość, bo też nie ma co przesadzać, nie ma co za mało dawać, bo na pewno jeden to by było za mało, jed, trzy poziomy to by było za mało, przynajmniej jak na ten świat. Ale no, tutaj jak już od razu widać gra, no można tak powiedzieć, że jest płynniejsza. Ja też gram na L D Playerze. Mm.
No bo to jest gra na telefon bardziej. Nie wiem, czy jest na komputerach dostępna. Chyba nie, ale no to się też sprawdza jak na razie. Mam tutaj teraz Walnuta. Jeden z jedną z najczęściej wybieranych roślinek na App Store, tam Store, nie pamiętam jak się to, nie pamiętam jak się to nazywało, Boże, tak rzadko korzystam z telefonu, że zapomniałem, jak się to nazywało. Na tym, gdzie możesz, można aplikację po prostu pobrać, no to widziałem, że jest kilka osiągnięć, więc myślę, że je zrobimy przy okazji. No, aktualnie no raczej wygramy bez problemu. Tutaj to będzie krótki odcinek, ale w końcu się będzie coś działo, bo naprawdę chciałem już nag- zacząć nagrywać to dawno, w szczególności, że no, że to jest już nowsza wersja, która już lepiej nawet chodzi po prostu. Ładniej wygląda nawet i łatwiejsza jest do montowania, bo jest w rozdzielczości odpowiedniej. Czyli nie muszę się męczyć z dopasowywaniem, co jest akurat trudne, bo zmieniałem program do montowania, po, co widać w sumie po starcie. No, już mamy trzeci, pro, trzeci poziom pokonany, no to ten shootery sobie dobrze radzą, jeszcze z pomocą ziemniaków. Czy orzechów tam, nie wiem. To są chyba orzechy. The coconut nut is a big, big nut, is delicious nut, but it's not a nut. Dobra. Mm, tutaj te miny powinny zabić, bo powiem szczerze, sobie nas na telefonie odpaliłem i stwierdziłem, że fajnie się gra, nie chcę sobie zbytnio przypominać, jak ta gra wyglądała, dlatego dlatego się zajmuję ten. Tak, wystarczy. I tutaj i, yy, orzech do... Ja nie chciałem sprzedawać. Ty mi tu wracaj. Tutaj drugiego, tu ten padnie.
Wiecie... O, dobra, rozumiem. Dziwię się, jaka połowa. Mm, ale teraz się kapnąłem, że to... Że miny kosztują dwadzieścia pięć. Więc no. Lepiej według mnie się gra w tą dwójkę. Bo to też trochę inaczej chodzi, co nie. No i mamy kolejny poziom. Teraz pora na poziom piąty. Dostajemy katapultę. Co tutaj akurat jest bardzo przydatne, bo tu na środku mamy te nagrobki, które trzeba jakoś przebić. No, przebija je. No już powiem, że przebija je katapulta. Więc no, jako jedyna. Za niedługo będzie w ogóle pewnie kukurydziana katapulta, ale to może za jakiś czas, bo znając życie wszystkie roślinki, z tego co pamiętam, z dwójki są, z jedynki są tutaj, ale no nie pamiętam tak dokładnie. Już, już końcówka odcinka, nawet wam powiem, że to będzie naprawdę krótkie, krótki odcinek będzie pierwszym odcinkiem, więc nawet fajnie będzie mi się go montowało. No ogólnie nie wiem, jak się przyjmie ten Plants versus. Zombies dwa. Mam nadzieję, że dobrze, bo to nie jest zła gra. Według mnie oczywiście i nie licząc tego, że to nie mogę przyspieszyć jeszcze. Nie, nie ma to sensu. No i teraz w skrócie będzie już dialog. Cześć sąsiedzie, czy mogę pożyczyć ostry sos? Masz do taco. No. Yy... Mm. Dobra. Czyli ten chce taką. No i co? Maszyna w czasie cofa nas i trafiamy do czasów starożytnego Egiptu. Ale moi mili, to już jest koniec tego odcinka. Ja już wyjdę. Wyjdę sobie i co?
Ja byłem Riotrek, kto to oglądał, ten oglądał, temu dziękuję. A ja się z wami żegnam, no i pa pa!